Krótki film. Robię nowy system operacyjny i chciałbym wam pokazać, jak on działa. Tylko chwilę zezwolę, żebym on mógł odpalić. Jak widzicie, tutaj <laughs> się nazywa BadOS, bo na razie w tej fazie produkcji jest słaby. Właśnie z drugiej alfy będzie film jutro. I spokojnie, będzie też specjalny film. W sumie ten specjalny film to będzie Minecraft odcinek 5, ale nikomu nie mówcie. Temu, kto oglądał. Że temu, kto ogląda teraz. Nie, nie oglądał ten film, sorry. Źle. No i jak działa tutaj? Tutaj mamy kalkulator. Na razie tylko mamy dodawanie. Tutaj tu pierwszą liczbę, drugą liczbę i tutaj dodaję liczbę, nie? Tutaj nazwy pokazuję, tutaj pokazuję, żebym wybrał opcję, mogę nawet odpalić tutaj. Aż tutaj jest to, tutaj jest to, tutaj jest to i tutaj jest to, tutaj jest to, tutaj to, tu, tu. Wszystko jest takie same. No. I tak to w skrócie działa. Tutaj mamy kod, który da wybrać. Tutaj te wszystkie pisma, co ten. Tutaj jest kalkulator. Tutaj też jest kalkulator, więc odpala to, że się to kalkulator dodawanie. No i tak wygląda kod. I ogólnie z alfy, z bety pierwszej to dopiero będę pokazywał, jak ja piszę ten kod, bo już mam wszystkie wersje przygotowane i dopiero teraz mi się przyszło, że może nagram, jak pokazuję, co robię, nie? I przepraszam, że nazwa jest taka bardziej gamingowa, że pewnie mnie kiedyś ktoś zatuszy, że nie o tym temacie, jak chodzi o nazwę jest, ale w opisie pisałem, że nie wszystkie filmy są o grach. No, tak wygląda. Mogę wszystko pokazać. No, opcja pierwsza. Jak ktoś nie zrozumiał, to opcja pierwsza to wpisuję 1 tam, gdzie jest tutaj pierwsze. Chwilę. Fałszywy alarm. No tutaj jest jedynka i tutaj jest opcja 1. To będzie dodane w pierwszej wersji, drugiej wersji alfie znaczy. No i nie mamy powtórzeń, że od razu powtarza w pętli, nie? Więc muszę odpalić od razu, od nowa. I mamy tu dwójkę, czyli dodawanie kalkulator. Tutaj piszę, wiadomo, i piszemy pierwszą liczbę, na przykład 1, dodać 1, o, to 2. No i tak to wygląda. Jeszcze INF. Chwilę i zakończymy już.
No i tak to wygląda. BadOS Working in Python. Tak robię system w Pythonie, wiem, że to jest chore. Albo może ktoś jeszcze robi system w Pythonie, nie wiem, czy to jest normalne. Ale chyba nie. Ale chyba nie. Working in Python. Ogólnie to druga wersja to będzie PyOS, bo Python, w skrócie Python, nie? Logicznie myślenie, nie? To będzie bardzo dużo nowych funkcji. Akurat. I no i tyle chyba na ten odcinek. Tutaj wszystko jest. If. Na początku jest if, bo to jest początek i potem to jest kontynuacja. Przynajmniej tak myślę, bo ja z moim copilotem pracowałem. Na razie jest tutaj no, kod, który robiłem w tej najnowszej wersji, no. Czyli w tej 0.4, bo mówiłem, że w 0.5 dopiero będę robił. Jak ktoś będzie cały czas stały w serii, to wszystko będzie wtedy rozumiał i w sumie nawet dobrze zrobiłem, że dopiero teraz mi wyszło do głowy, że o, fajnie, jakbym pokazał, jaki system fajny robię. BadOS. <laughs> Dobra, zgadałem się, tak wygląda tutaj. I jeszcze możecie zobaczyć. Tutaj jest num 1 i pierwsza liczba. Num 2, druga liczba. I to pierwsza liczba, czyli pierwsza liczba dodać drugą liczbę. Więc no nawet logiczny jest ten kod, więc jak ktoś by był początkowy, to by się też załapał. Tylko te nawiasy, wszystko to jest akurat najgorsze według mnie. <laughs> Ja z tym się męczyłem tak 10 dni, jak się przygotowywałem do pracy. Jakby to jest alfa, nie? To dla kogoś to się może zdawać dużo kodu, a dla kogoś, kto już jest zaawansowany, to bardzo mało kodu. No dobra, zagadałem się chyba. Koniec. No i jutro będzie kolejny film z tej wersji 1.2 1.0.2. No i tutaj akurat już dużo funkcji będzie, że na przykład funkcja, która była, piszę tutaj, że dodana w PyOS, ale to jest bad, bo jeszcze nie wpadłem na tą nazwę. Może będzie to funkcja dodana, więc możecie czekać do jutra i zobaczyć, jaka wersja, więc subskrybujcie, <laughs> może i zobaczycie mój postęp, jak chodzi z tym moim systemem. A, i jeszcze, jak będzie druga wersja, oj, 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 to ja mam jeszcze Wersję... Czekaj. To ja mam jeszcze wersję... Jeszcze mam wersję okienkową, taką, nie że taką tu, jak tu wygląda, tylko taką okienkową jak to okienko. Nieźle. No i tak to wszystko wygląda. I tyle chyba na ten film. Długo przedłużałem. Zresztą taki system jak BadOS związany z moim imieniem, ale nieważne. I tutaj mi trochę nie wyszło, bo są 3 errory i 4 ostrzeżenia. I no to niezbyt działa, więc chyba sobie odpuszczę ten BadOS. Więc tak wyglądają początki. Przez 4 dni będę moje ten początki pokazywał, a potem będziemy kontynuowali razem. Jeśli ktoś oczywiście będzie dalej oglądał tę serię nową. No i to chyba tyle. Tutaj już trochę większy kod był. Ale spodziewajcie się, że <clears throat> w wersji GUI, jak ktoś zna, to będę mówił GUI. GUI to jest to okienko. Jak będziecie dalej oglądali, to zrozumiecie, jak będę to mówił. Oj, oj. Jeden błąd naprawiony. Dobra, nieważne. To tutaj musi... A weź, idź pan. Kontynuacja razem, że ja będę pisał dalej. Oczywiście z tą moją sztuczną inteligencją. Będzie oczywiście. A no tak, przecież ja mam wycięte tu dotąd. Tutaj dotąd. Więc tutaj wypadka zadań nie widzicie. Nie wiem, tego nie widzicie. To co pokazuję teraz. <laughs> Lub tego. <laughs> Jakby nie aktualizuje się już 2 tygodnie, bo ja jestem deweloperem i nie mogę cofnąć się i muszę pendrive'a sobie zrobić. I przekopiować pliki systemowe i sobie zresetować i niech zostaną dane, nie? Tak, żeby zostały dane. Dobra, zagadałem się. Drugi film będzie krótszy, znaczy dłuższy, bo więcej rzeczy będzie. Będę też mówił o tych dodanych, jak ktoś będzie nowy. No i tyle chyba na ten odcinek. Jak będzie... No dobra, odblokowujemy kolejną część na 100 wyświetleń na początku, bo nie wiem, czy wam się to spodoba.
Dobra, już zaraz 10 minut będzie to trwało, więc elo.